Cześć, z tej strony Doberka484. Bardzo długo mnie nie było, ponieważ zdawałam egzaminy ósmoklasisty i musiałam się uczyć, więc przebywam dopiero teraz z odcinkiem. I długo myślałam nad tematem odcinka, ale pomyślałam, że nagram odcinek na sposoby, jak łatwo można zdobyć doglary w grze Doggi Game. Okej, według mnie najbardziej takim popularnym, znaczy nie wiem, czy to jest popularny, ale ja tak robię i zdobywam doglary, że wchodzimy w związek kynologiczny, idziemy na wystawę psów i za jeden głos dostajemy 20 doglarów. I tutaj wybieramy sobie jakiegoś psa. Ja sobie wybiorę na przykład tego. Klikamy OK. I do naszego konta dodaje się automatycznie 20 doglarów. I tak po prostu sobie głosujemy. I w ten sposób możemy zdobyć nawet 200 doglarów. Dlatego ja sobie tutaj zagłosuję. Mój stan konta wynosi tyle i zaraz zobaczycie, ile będzie wynosił po zagłosowaniu na te wszystkie psy. Po zagłosowaniu na wszystkie psy dodało mi się 200 doglarów, mam teraz tyle. I następnym sposobem będzie po prostu losowanie. Co prawda musimy wydać tutaj 100 doglarów. Nie zawsze wygramy doglary, tylko czasami wygramy, nie wiem, jakieś ciasteczko albo coś. No ale na przykład jak kupimy los, no to wiadomo, dostaniemy ciasteczko. Ale czasami możemy też dostać doglary. Tak więc warto może czasami wydać te 100 doglarów, bo ja kiedyś mi się trafiło na loterii 1000 doglarów. Jakie są jeszcze sposoby? Na pewno można sprzedać psa, ale tutaj trzeba mieć odpowiednią rangę. Możecie do mnie pisać na PW, jestem Doberka484, możecie mnie dodać do znajomych, ja dodaję wszystkich bez wyjątku. Jeżeli podoba wam się jakiś pies, bo mam tutaj bardzo dużo tych szczeniaków i właśnie nikt ich nie kupuje, więc one są wszystkie na sprzedaż. Nie sprzedaję raczej psów, które są w innych kojcach, sprzedaję tylko te. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani kupnem jakiegoś psa, to piszecie do mnie na PW, wysyłacie mi linka w wiadomości, ja wtedy wam rezerwuję sprzedaż za ustaloną cenę. Przeważnie szczeniaki sprzedaję tak po 500 dolarów. Nie więcej, nie więcej. Bo uważam, że to jest szczeniak i ten. Nie warto więcej. Trzeci, nie, nie trzeci, <laughs> nie umiem liczyć. Kolejnym sposobem na zdobycie doglarów będzie wymienianie bonów. Ja mam 21 bonów, co prawda bony się kupuje, ale ja nic nie kupowałam i właśnie nie wiem, skąd mi się te bony wzięły, ale za jeden bon mamy 400 doglarów, więc możemy sobie wymienić i mamy.
I to był tak naprawdę krótki odcinek, który nie miał najmniejszego sensu. Ale po prostu musiałam coś nagrać, żeby po prostu kanał w ogóle istniał, tak? Dlatego mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i napisania komentarza z tematem następnego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Cześć!